Tak, no muszę sprostować, bo, bo powiedzą, no czubek, no. Wiara ubrana jak w zimie, tu wieje jak diabli zimno w sumie. No jak byłem mokry, jak przemoczony jak szczur, chwila słońca, to trzeba było się po prostu wysuszyć, nie? Teraz jestem suchy i tyle, i zimno już mi nie będzie. Na tym to polega. Także jakiekolwiek wyprawy czy, czy survivalowce, to, to wiedzą, o co chodzi, nie? Pół godziny trochę zmarzłem, ale dalej mi jest ciepło. No bo za mokry jak szczur to niestety. No tak to wygląda. A może no, no nie stąd, nie w tą stronę, w tamtą stronę. Północno-wschodni, żeby był, nawet o tej porze roku. No ale no niestety, jest tak jak jest. A, jest kawałek. Coś zawsze będzie, a nie z pustymi łapami.